Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek serii na Wasze życzenie. Ćwiczenia na piętę Haglunda. Do dzisiejszych ćwiczeń będzie Wam potrzebny blok. W opisie jest link, możecie kupić sobie coś podobnego jak ja używam. To może też być jakaś książka, z tym, żeby była dosyć ciężka, bo będziemy na tym stawiać naszą stopę. I jakiś taki mały ręcznik. Przygotujcie się i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to będzie unoszenie pięty. W zależności od tego, czy macie już dobrą równowagę, czy jeszcze nie, to możecie unosić na przemian prawą, lewą piętę, dociskając palce stóp do podłogi lub próbując unieść obie pięty razem. Wdech, stopy pięty na podłodze, wydech, unosimy pięty. Pilnujcie, aby sylwetka była wyprostowana. Barki ściągamy do tyłu. Zwróćcie uwagę, żeby Wam się tutaj nie wykrzywiały kostki na zewnątrz. W tym przypadku kontynuować unosząc jedną lub blisko siebie ustawić stopy, tak żeby pięty do siebie dociskały. Wtedy macie większą stabilizację. Wdech i wydech. Można też użyć podparcia, krzesło, stół, ściana, co tam macie pod ręką. Chodzi o to, aby mieć mocną równowagę, żeby nasze kostki były stabilne, więc jeżeli macie problem z utrzymaniem równowagi, to można się wspomóc krzesłem lub ścianą. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Drugie ćwiczenie. Ja mam pufę, więc siedzę niżej niż na krześle, ale nie ma to żadnego znaczenia. Siedzimy na krawędzi i prawa noga jest wyprostowana. Na razie tylko ruszamy stopą, palce w dół i ściągamy palce do góry. Przy tym ruchu palce w stronę sufitu będziecie czuli, jak rozciąga się łydka, ale również też górna część naszego uda.
Jeżeli czujecie, że możecie pogłębić rozciąganie tej łydki, to palce są ustawione do góry i dodatkowo pochylamy się do przodu. Powinniście czuć właśnie rozciąganie łydki i tu ścięgna z tyłu w stawie skokowym. Pilnujemy, aby plecy były jak najbardziej proste, nie garbimy się, więc im bardziej pochylamy się do przodu, tym bardziej ściągamy łokcie i łopatki do tyłu. Wdech, rozluźniamy, wydech, pogłębiamy. Rozciąganie, wdech i wydech. I pozostajemy jeszcze w tej pozycji przez 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniamy stronę. Druga noga, najpierw sama stopa. Także sprawdzamy, czy to już jest nasze maksymalne rozciąganie, to już czujemy intensywnie naszą łydkę, czy jeszcze można pogłębić rozciąganie. Jeśli tak, to trzymamy i pochylamy się do przodu. Tu bardzo ważne jest, aby plecy były proste, łokcie, barki ściągnięte do tyłu. I trzymamy. Z wdechem rozluźniamy, z wydechem rozciągamy mięśnie. I znowu wdech i wydech. Jeżeli poczujecie, że na jedną stronę możecie zejść niżej z klatką piersiową, co oznacza, że mięśnie tej nogi są bardziej rozciągnięte, to zróbcie kilka dodatkowych powtórzeń na drugą stronę, tak żeby przywrócić równowagę, balans w elastyczności mięśni w prawej i lewej łydce. I trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Do następnego ćwiczenia będzie nam potrzebny taki właśnie blok. Kładziemy blok przed sobą. Stawiamy stopę. Z wdechem unosimy naszą piętę, z wydechem obniżamy. Czyli noga jest całkowicie lub prawie całkiem z wyprostowanym kolanem. Wdech i wydech. Dociągamy naszą piętę do podłogi.
Wdech, unosimy z wydechem pięta w dół. Wdech i wydech. Wszystkie te ćwiczenia mają na celu rozciągnięcie tylnej części nogi, szczególnie łydki i ścięgna właśnie w okolicy pięty. Wdech i wydech. I jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Zmienimy nogę. Znowu ustawiamy. Z wdechem pięta uniesiona, z wydechem opuszczamy. Druga noga lekko ugięta w kolanie, nie kołysajcie biodrami. Pokażę Wam to z tej perspektywy, żeby to nie był taki ruch z bioder, tylko żeby to była noga. Więc jeżeli ta pięta nie schodzi aż tak nisko jak u mnie, to nie ma znaczenia. Nie kompensujcie przez kołysanie bioder na boki. Wdech i wydech. Sylwetka prostowana. Można nawet złapać z tyłu za przeciwny łokieć, tak żeby poprawić tą sylwetkę. Wdech i wydech. I jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Teraz usiądziemy na naszym krześle znowu i będziemy potrzebować coś miękkiego, jakaś ściereczka czy ręcznik, co tam macie. Kładziemy sobie to na podłodze i będziemy próbować złapać palcami i unieść do góry jedną stopę. Pamiętajcie, żeby siedzieć jak najbardziej w wyprostowanej pozycji, barki w dół i tylko koncentrujemy się na tym, aby podkurczyć palce, tak aby ten materiał tutaj nam wszedł i się utrzymał, więc można nawet lekko unieść, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście jest ten uchwyt w stopie. Jeśli nie, to tylko oznacza tyle, że trzeba te ćwiczenia wykonywać częściej, żeby wzmocnić te mięśnie. Wdech, palce szeroko, wysoko do góry i z wydechem podkurczamy. Wdech i wydech.
Nie kładźcie tak całkiem na płasko, bo jeżeli to jest taki właśnie cienki materiał, jak ja mam, no to będzie ciężko złapać, szczególnie jeżeli jest mata i <laughs> nie ma poślizgu tego materiału, więc możecie sobie pomóc i go tak rozłożyć, żeby tu były jakieś zagięcia, będzie Wam wtedy łatwiej złapać za ten materiał. Chodzi o to, żeby był ten uchwyt. Wdech i wydech. Jeszcze 3 powtórzenia na tą samą stronę. 3, 2, 1. Zmieniamy stronę. Wdech i wydech, podkurczamy. Możecie sobie lekko unieść, żeby sprawdzić, czy jest uchwyt. W momencie, kiedy chcecie unieść, nie pochylajcie się do tyłu. Niech pracują mięśnie uda, niech pracują mięśnie brzucha. To też jest doskonałe ćwiczenie wzmacniające właśnie na te części ciała, kiedy tą nogę unosicie, ale sylwetka jest cały czas w tej samej pozycji. Wdech i wydech łapiemy. Wdech, wydech, palce mocno podkurczamy na tyle, ile oczywiście dajecie radę. Wdech i wydech. I jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2, 1. Czujecie mięśnie? Znowu to są banalne ćwiczenia, naprawdę wyglądają, że się nic nie robi, ale jest ruch, jest akcja, jest uaktywnienie mięśni i o to właśnie chodzi. Zostało nam jeszcze jedno ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie w pozycji stojącej. Znowu zaczynamy ze stopami na szerokość naszych bioder. Lewą nogę odstawiamy niezbyt daleko. I teraz uginamy kolano naszej lewej nogi i prostujemy prawą nogę, unosząc te palce. Czyli tutaj podobne ćwiczenie, które wykonywaliśmy w pozycji siedzącej, a teraz pogłębiamy to rozciąganie w pozycji stojącej, czyli ugięcie kolana, lewego kolana, zgięcie w stawie biodrowym, także cała sylwetka nam się tutaj przesuwa do przodu. Unosimy palce, żeby rozciągnąć znowu mięśnie łydki, mięśnie w stawie skokowym w okolicy pięty.
Znowu tu jest ważne, jeżeli tej elastyczności i mobilności nie będzie, to żebyście się nie przechylali w drugą stronę. To jest kompensacja. Nie schodzicie niżej z biodrami, tylko wypychacie biodra do boku i tu niestety, ale nie rozciągamy mięśni, które chcemy, tylko niepotrzebnie obciążamy staw biodrowy. Więc tu jest ważne, żebyście sobie nawet tutaj trzymali ręce na waszych biodrach i pilnowali, czy któreś nie przesuwa się wyżej. Tak się to trochę tutaj składamy. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej i przy wydechu lewa noga jest ugięta w kolanie, prawa całkowicie wyprostowana i im bardziej skłon do przodu, ale z prostymi plecami, tym bardziej rozciągacie właśnie te mięśnie, nad którymi dzisiaj pracujemy. Wdech i wydech. Kto może, to utrzymuje tą pozycję. Znowu możecie tutaj się podeprzeć. Ściana, krzesło, stół, wszystko jedno. Chodzi o to, żeby mieć pozycję stabilną. Trzymamy, kto może 5, 4, 3, 2, 1. Zmieniamy stronę. Czyli teraz lewa noga jest bardziej z przodu. Uginamy prawe kolano. Zgięcie w stawie biodrowym, czyli pochylamy się do przodu i unosimy palce. Wdech, rozluźniamy i wydech. Rozciągamy teraz lewą łydkę, mięśnie lewej pięty. Wdech i wydech. Kolano nie musi być całkowicie wyprostowane. Jeżeli czujecie już tu, o, to już jest mój maks i kolano jest lekko ugięte, nie ma problemu. Ono się z czasem wyprostuje, bo mięśnie będą bardziej elastyczne. Wdech i wydech. Kto może wytrzymać w tej pozycji? Rozciąganie nie jest zbyt intensywne. Czujecie, że mięśnie są rozciągnięte, ale nie sprawia to dyskomfortu. To trzymamy jeszcze przez 5. Pilnujcie tu odcinek lędźwiowy prosto. 4, 3, 2, 1. Świetnie. Troszkę tutaj poruszajmy jeszcze naszą stopą. Mocno popracowały te mięśnie, mimo że ćwiczenia wyglądają na bardzo proste. Ale właśnie to jest najważniejsze. Im prostsze są ćwiczenia, tym jest mniej miejsca na popełnienie jakichś błędów. A ćwiczenia są efektywne tylko wtedy, kiedy wykonujemy je prawidłowo i dopasowujemy do swoich możliwości. To wszystko na dzisiaj. Żegnam się z Wami.
Dziękuję wszystkim za Wasze cudowne, fajne komentarze, w których opisujecie, jak ćwiczenia pozytywnie na Was wpływają, jak pozbywacie się bólu, jak ćwiczenia przynoszą ulgę, bo właśnie o to chodzi. To jest cel prowadzenia tego kanału, żebyście byli sprawni i cieszyli się swoją drugą młodością. Wielkie, wielkie podziękowania dla wszystkich, którzy dołączyli do programu Wspieram Aktywny Senior, bo dzięki Wam, dzięki Waszemu wsparciu finansowemu mogę się rozwijać jako youtuber, poświęcać więcej czasu na nagrywanie nowych odcinków. No teraz ostatnio miałam trochę obsuwę, takie niespodziewane sytuacje wyniknęły, które musieliśmy poświęcić czas, żeby je rozwiązać, ale wygląda, że wychodzimy już na prostą, więc będą już znowu w tych samych terminach. Dziękuję również wszystkim tym, którzy korzystają z opcji płatnych podziękowań i w ten sposób też wspierają kanał i pokazują, że treści na moim kanale są wartościowe i takie oceniacie. Zapraszam do sklepu internetowego, tam będą znowu kolejne promocje, sprawdzę i będę Was informowała na naszej grupie na Facebooku, jak również na Instagramie. Życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, miłego tygodnia i do zobaczenia z kolejnym odcinkiem już za tydzień.